Cześć, tu Mamik, pokażę Wam, o co chodzi w grze Karnuta. Każdy z graczy dostaje sobie taką planszetkę, na której ma umieszczone 4 runy startowe, 2 symbole słońca, 2 nocy i dwie kłódki, tak? Kłódki będziemy ściągać, jeśli sobie zagramy tutaj w naszym polu gry 4 karty i następnie 8 kart. Jeśli będziemy mieli, te kłódki będą nam spadać, a musimy tak de facto zagrać 11 kart, żeby gra nam się zakończyła. A w naszym ruchu mamy 4 opcje do zrobienia. Pierwszą opcją, jaką możemy sobie zrobić, jest to odwrócenie runów. Po prostu mówimy, że odwracamy runę, bierzemy jeden kolor, czyli powiedzmy, że słońce, i odwracamy wszystkie słoneczka na drugą stronę. Tak samo będziemy brać runy, to jest drugi ruch. Tutaj z pola gry będziemy mogli sobie dobrać jeden typ runy, czyli jeśli były słońca, bierzemy wszystkie słońca, jakie możemy sobie doładować na nasz magazynek. Kolejna akcja, jaką możemy zrobić, pobieramy sobie karty z tego tutaj, z tej wystawki. Góra to jest dzień, dół to jest noc, tak? I teraz karty są oczywiście do góry, mają koszt, tak? Czyli mamy, co się będzie działo. W tym wypadku, jak mamy strzałkę taką nad tym słoneczkiem, będziemy odwracać nasz żetonik. Jeśli mamy krzyżyki, będziemy je odrzucać tu na ten wspomniany środek, tak? Karty oczywiście na końcu gry będą nam dawały punkty zwycięstwa, tak? W zależności co sobie będziemy zbierać, na przykład ta karta nam daje tylko 2 punkty zwycięstwa, ale już na przykład ta karta będzie nam aktywowała, za każde jajo będziemy po prostu dostawać 2 punkciki. I tak sobie tu są różne segmenty, mamy sety i tak dalej, i tak dalej. Jeśli to sobie bierzemy sól, sól to jest joker, po prostu gdzieś dokładamy. Czyli żeby Wam pokazać, po prostu weźmiemy sobie to jajo, tak, maksymalnie możemy mieć 3 karty na ręce i w drugim ruchu będziemy sobie zagrywać to jajo. Darmową akcję, jaką możemy wykonać, mamy dwa takie sierpy. Możemy wywalić wszystkie karty z góry bądź z dołu, tak, to jest darmowa akcja. Możemy 2 razy na grę to sobie zrobić i tak by praktycznie wyglądała cała gra. Dojeżdżamy do tych 11 kart. Ta osoba, która wyłożona, inicjuje koniec gry. Robimy kółeczko, ona jeszcze raz sobie zagrywa. Zliczamy punkty z tych naszych bonusików, jakie tutaj mamy symbole, tak. Jeszcze po szóstej i 10. karcie, jaką zagramy, będziemy mogli sobie zabrać te dodatkowe żetony, które tutaj są. One są dla wszystkich graczy, czyli kto pierwszy, ten lepszy. Tak by wyglądała cała gra.